Wyspa Kasztelańska znów otwarła się na mieszkańców Krobi i okolic. Po gruntownej rewitalizacji nowe oblicze zyskał nie tylko budynek, ale przede wszystkim zmieniło się jego otoczenie, fosa i tereny zielone na samej wyspie i wokół niej. Wszystko po to, aby obiekt stał się miejscem wypoczynku, edukacji i rekreacji dla mieszkańców.
Realizując projekt Wyspa Kasztelańska, Centrum Kulturalno i Społeczne, chcieliśmy oddać to miejsce mieszkańcom. Mieszkańcom wszystkich pokoleń. Także możemy tutaj spotkać zarówno atrakcje dla najmłodszych, jak i dla osób w średnim wieku czy osób starszych. Chcemy przyciągnąć tutaj rodziny. Można powiedzieć, że, że wszyscy mieszkańcy, każdy tutaj coś dla siebie znajdzie.
Prace remontowe w samym budynku polegały między innymi na renowacji elewacji wraz z montażem iluminacji świetlnych, wymianę instalacji technicznych, remont pomieszczeń oraz montaż windy i podjazdu dla osób niepełnosprawnych.
Także dzisiaj od piwnicy do, do pierwszego piętra można się dostać poprzez windę, podjazd dla osób niepełnosprawnych, także budynek został całkowicie dostosowany dla potrzeb osób niepełnosprawnych, co dzisiaj jest bardzo, bardzo ważne.
Po przeniesieniu biblioteki do centrum Kropkult i zagospodarowaniu piwnic budynku na fosie wygospodarowane zostały nowe pomieszczenia.
Na pierwszym piętrze budynku, czyli tam, gdzie znajdowała się biblioteka, za-, zaadoptowaliśmy pomieszczenia na świetlicę środowiskową, klub wsparcia rodzin, pomieszczenie dla organizacji pozarządowych. W piwnicy też wyremontowaliśmy harcówkę. I w ramach też rewitalizacji powstało nowe pomieszczenie, tak zwana multimedialna Wyspa Kasztelańska, gdzie w sposób nowoczesny chcemy pokazywać historię tego mia-, miejsca, ale również całego miasta i całej gminy.
Sama wyspa i tereny wokół niej to dziś istna perełka architektoniczna Krobi. W ramach rewitalizacji urządzono na nowo tereny zielone. Zbudowane zostały pomosty z balustradami, zadaszono scenę, zbudowano także kaskadę wodną, schody terenowe, system nawadniający, plac zabaw, postawiono nowe ławki, leżaki, monitoring i kosze na śmieci. Od samego otwarcia, osiemnastego lipca, wyspa licznie odwiedzana jest przez mieszkańców Krobi i okolic.
Wyspa cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, zarówno w dzień, jak i w nocy. Myślę, że, że taką dużą atrakcją to jest właśnie ta pora nocna, gdzie mamy bardzo dobrze oświetlony teren, różne podświetlenia budynków, tarasów czy też kaskady. Organizujemy też koncerty. Do tej pory odbyło już się kilka eventów, także wyspa tętni życiem.
Całość prac wraz z opracowaniem dokumentacji projektowej kosztowała ponad cztery miliony osiemset tysięcy złotych. Na realizację zadania samorząd Krobi pozyskał dofinansowanie w kwocie ponad dwóch milionów siedmiuset tysięcy złotych z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Realizacja inwestycji stanowiła ostatni etap projektu rewitalizacyjnego Rewitalizacja społeczno-przestrzenna zdegradowanego obszaru Krobia Centrum.